O, witam serdecznie, widzę, że nas widać. E, jesteśmy u pana Ireneusza Wąsika. Będzie to kolejny bohater książki serialu Pomówieni. Pan Ireneusz trochę przeżył, jeździłem na rozprawy, naprawdę przeżył piekło ze swoją rodziną. Na szczęście jest już na wolności, chce nam opowiedzieć swoją historię, chce nagłośnić pewne sprawy, które u niego się wydarzyły. Trafił na złego urzędnika państwowego w postaci pewnego prokuratora z Siedlc, ale to może przedstawię, przedstawi on coś więcej o sobie, bo najbardziej wie o, o tej całej sprawie.
No, witam. Moje nazwisko Ireneusz Wąsik. Spędziłem trzy lata w areszcie na podstawie fikcyjnych przestępstw, które wymyślił prokurator Tomasz Giza z prokuratury okręgowej w Siedlcach. Chcąc zemścić się w ten sposób, że ujawniłem e, to, że namawiał mnie do składania fałszywych zeznań. I w dniu wczorajszym osoba, która mnie pomówiła, została skazana przez Sąd Okręgowy w Piotrkowie Trybunalskim e, na zapłatę zadośćuczynienia za fałszywe pomówienia w kwocie pięćdziesięciu tysięcy, pięćdziesięciu tysięcy na moją rzecz.
Czyli w pierwszej instancji można powiedzieć śmiało, wczoraj wygrałeś proces i ta osoba udowodniła, że cię pomawiała i, zapłaciła, i ma zapłacić na razie w chwilę obecną pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Tak. Tak. Mam stuprocentowe dowody, jak prokurator Tomasz Giza z tą osobą wymyślił ponad pięćdziesiąt, około sześćdziesięciu fikcyjnych przestępstw, oskarżając fałszywie sto trzydzieści osób.
No jest to wielka afera, dlatego do Ciebie też przyjechaliśmy. Irku, nie bałeś się o tym powiedzieć, nie bałeś się walczyć, bo nawet będąc w areszcie, dojeżdżając na sprawy sądowe, byłeś najbardziej aktywnym wśród oskarżonych. Jakby też ta niechęć prokuratora była w, w, skierowana w stosunku do twojej osoby najbardziej, bo najbardziej walczyłeś, najbardziej atakowałeś. Powiedz mi, dlaczego tych dwóch świadków małych koronnych sześćdziesiątek zostało nakierowanych na twoją postać, bo byłeś wpływowym biznesmenem i na jakiej podstawie oni tu chcieli ciebie zniszczyć, czy jakaś to konkurencja? Jak to wyglądało?
Na początku pan prokurator Tomasz Giza mnie namawiał, żebym składał e, fałszywe wyjaśnienia, obciążał niewinne osoby, aby potwierdzić fałszywe zeznania Grzegorza Zakonka, ale jak się nie zgodziłem, to pan prokurator namówił inne osoby, aby mnie pomawiały.
Mhm. Jak, jak, jak przeży, przeżyłeś ten pobyt w, w areszcie śledczym? To więcej oczywiście dzisiaj nie będziemy wam tego mówić, bo tu przyjechaliśmy spontanicznie nakręcić krótką audycję wideo, bo byliśmy w okolicy, ale wkrótce powstanie kolejny odcinek poważny, już sześćdziesięciominutowy. Przejdziemy tu za całym sprzętem do pana Ireneusza i nakręcimy poważny odcinek do serialu Pomówieni, no bo ta historia jest kolejną, od których się włoży, jeży włos na głowie. Więc chciałem, żebyś pod...
Jest, jeszcze chciałem tylko dodać, że moja urodzina ustaliła mi, że pan prokurator Tomasz Giza zajmuje się popełnianiem przestępstw od około dziesięciu lat.
Właśnie coś... Mhm. Twarde słowo, masz na to dowody?
Tak.
Mhm.
Gdzie pomówił, gdzie fałszował między innymi dowody, między innymi zeznania innych prokuratorów, z innych prokuratur, którzy składali, i osób, które teraz są posłami.
Mhm. Czyli to już afera jest na, na wyższych stanowiskach, no ale zajmiemy się tym prokuratorem. No jest bardzo niemiła postać, ja miałem z nim, tak w cudzysłowie, nieprzyjemność. Nawet na sali sądowej, jak przyjechałem jako prezes Fundacji Pomóżcie Pomożemy Akcji Stop Pomówieniom, na początku byłem dopuszczony, jak pamiętasz, do, do obserwacji tego procesu, a potem sobie wymyślono, że ja już widzieli, że jakby działam na korzyść oskarżonych, czyli że pojawił się Andrzej Żuromski z Warszawy w Siedlcach i nakręca sprawy, głośno o tym w internecie mówi i wyłączyli nagle mnie z obserwacji tej sprawy. Nawet pan mecenas Paweł Kozanecki, serdecznie go pozdrawiamy z Łodzi, twój główny mecenas w tej sprawie był zszokowany taką postacią rzeczy, że jednak w tych Siedlcach, tak jak w innych sądach, jak już się przyjeżdża z kamerami, zaczyna się ktoś inny interesować, to nie jest im za bardzo na rękę. Powiedz mi, co takiego się wydarzyło u Ciebie w procesie jeszcze tutaj, żeby ludzie wiedzieli, że postanowili, żebyśmy to nagrywali, bo to jest ważne, żebyśmy przyjeżdżali, bo z tego, co mówiłeś i patrzyliśmy, że są nie wszystkie słowa zapisywane, protokoły były fałszowane.
Oczywiście. Mam też stuprocentowe dowody na kilka protokołów, które są sfałszowane, które przedstawię w kolejnym odcinku.
Dobrze, tyle może od nas. Przedstawiam, jest to dla mnie bohater, bo naprawdę ma wspaniałą żonę, dzieciaki, tego najbardziej bolało, siedząc prawie trzy lata w areszcie, że została mu zabrana rodzina i praktycznie dziecko urodzi, urodziło się i było bez ojca przez trzy lata, więc nie życzę, życzę, nie życzę nikomu, żeby to przeżywał. U mnie było podobnie, mój syn miał czternaście dni, jak mnie aresztowano. W szczęście, w nieszczęściu siedziałem dziewięć miesięcy, tylko, a może aż tyle, a pan Ireneusz siedział prawie trzy lata, więc domyślcie się, dlaczego powstała akcja Stop Pomówieniom, dlaczego powstaje serial Pomówieni, żebyśmy z takimi w cudzysłowie, może nie w cudzysłowie, nie, nie boimy się użyć tego słowa, skurwysynami w postaci takich urzędników walczyli, bo to są przestępcy, którzy pod parasolem po prostu niby prawa budują swoje statystyki, budują kariery, wiedząc już po jakimś czasie, że dane osoby są niewinne. Zgadzasz się ze mną z tym?
Tak, jeżeli pan prokurator byłby, pan prokurator Tomasz Giza byłby niewinny, to jeżeli na sali rozpraw, gdzie jest około czterdziestu świadków, mówię, że notorycznie popełnia przestępstwa, to założyłby mi sprawę o zniesławienie. Ale wie, że jakie mam dowody na to, to nic z tym nie robi nawet.
Milczy, tak?
Tak.
Dobrze, no pozdrawiamy Was z Sulejowa. My wracamy do Warszawy wkrótce, w czerwcu. Odcinek z panem Ireneuszem Wąsikiem. Oglądajcie serial Stop Pomówieni i na internecie. Pozdrawiamy Was serdecznie i trzeba chyba, może takie podsumowanie na koniec, jeśli ma się rację, Irku, to trzeba chyba walczyć o swoje, nie bać się tego nagłaśniać, tak?
Oczywiście, że tak.
Tyle. Pozdrawiamy serdecznie, trzymajcie się, wszystkiego dobrego.